Dziękuję. A mandat jakiej wysokości będzie?
Mandat będzie w wysokości 200 zł.
No 100 zł.
Ma pan prawo do... No, ostatni raz pana pouczę za przeklinanie.
No przepraszam, widzi pan, to samo się wymyka.
Dobrze.
Dzień dobry, co się stało?
Jedzie pan po wale w miejscu.
No ale jest droga normalna i jak mam z tym?
Zabronione.
A skąd pan jedzie?
No z tamtej strony to tam wjechałem.
A jak pan wjechał?
No taką drogą polną, wie pani, nie zwróciłem uwagi dokładnie, skąd jechałem.
Proszę pana, no musi pan zwracać uwagę na takie rzeczy, dlatego że przejazd... Wał nie jest przystosowany do pojazdu, w którym pan się porusza. Może pan go uszkodzić, może pan z wału spaść. No, zrobił pan sobie krzywdę, więc trzeba uważać w szczególności.
Natomiast na każdym wjeździe jest oznakowanie. Może pan oczywiście zobaczyć, bo...
Aż sprawdzę, ale to dobra, to będzie mandat, czy jakoś...
Tak, poprosimy pana o prawo jazdy.
No ale wie pan co, nie może... Nie wiedziałem nawet, że nie wolno, no przecież to nie jest jakaś często spotykana sytuacja. Pierwszy raz jadę, wie pan, jakbym wiedział, to bym nie łamał prawa, nie? Nie miałem pojęcia.
Dobrze, wszystko rozumiem. Spiszesz pana?
Tak?
W dniu dzisiejszym, w związku z popełnionym przez pana wykroczeniem, zakończy się to mandatem karnym, który nałoży na pana koleżanka. I ten mandat karny będzie...
Karny będzie mandatem karnym.
Zaraz otrzyma pan drugi za używanie słów powszechnie uznanych za obelżywe. Takich nie można używać.
No niech pani żartuje, jesteśmy obaj Dorośli będziemy tam sobie.
Nie żartuję. Dobrze, to ja pana w takim razie pouczę za przeklinanie.
Dziękuję, a mandat jakiej wysokości będzie?
Mandat będzie w wysokości 200 zł.
No 100 zł.
Ma pan prawo do... No, ostatni raz pana pouczę za przeklinanie.
No przepraszam, widzi pan, to samo się wymyka.
Podczas patrolu rejonu służbowego natknęliśmy się na osobę przejeżdżającą przez wał przeciwpowodziowy. W związku z popełnionym przez nią wykroczeniem nałożyliśmy mandat karny w wysokości 200 zł oraz pouczenie za używanie słów powszechnie uznanych za wulgarne.
Dzięki za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał ZOOM TV. Całe odcinki możecie oglądać na ZOOM TV.